My oddajemy głos ludziom, bo oni wiedzą najwięcej. Sami sprawdźcie Ulica Mówi tylko w Mixtape T V.
Gdybyś był pierogiem, to co byś yy, schował sobie jako nadzienie?
Eee, borówki.
Dobra, fajne, ale parówki... E...
Borówki.
Co?
Borówki.
Borówki! Ja mówię parówki i się zastanawiam, cielęce tam, czy kurczęce, borówki, czyli na słodko.
Tak, tak, tak.
Dobra. A...
No, najlepsze.
Mniam, mniam, naprawdę dobre.
Ze szpinakiem i serem feta.
Truskawki.
Na słodko.
Tak.
Dobra. A twoje nadzienie pierogowe?
Mięso.
E, dobra, wołowina, wieprzowina, kurczak.
Mieszane.
Serowe.
Na słodko czy na słono?
Na słono.
Czyli żółty ser.
Tak.
Albo feta.
Tak.
Z kapustą i grzybami.
E, czyli tak po, po wigilijnemu.
Dosłownie.
Okej. E, to swoje ulubione pierogi?
Zdecydowanie.
Zdecydowanie ruskie.
Tak?
No oczywiście, że tak.
Czym cię ruskie tak złapały za serce?
Ruskie są takie idealne, są i słodkie z cebulką, ale też właśnie trochę ostre, takie coś ciekawego.
Wszystko tam się dzieje po prostu.
No, dokładnie tak.
A jak masz przed sobą y, jedzenie na talerzu, to wybierasz na początek to, co jest najsmaczniejsze, czy jednak zostawiasz to sobie na koniec, na deserek?
Najsmaczniejsze, tego co najgorsze nie jem.
W ogóle nie tykasz?
Nie, nie, nie.
To co najlepsze na koniec.
Okej. A według ciebie?
Tak samo.
Najsmaczniejsze pierwsze.
Czyli od razu, a potem to, co tam zostało, to...
Tak. No, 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 tak.
Najpierw najgorsze.
Żeby nagroda była.
Tak, że Zjadłam.
okay. Że zjadłaś po prostu, że przemęczyłaś. no
Tak, bo to było ciężkie, to mam nagrodę.
Jasne.
Zdecydowanie to, co najsmaczniejsze na początku.
Okej. No dobra, a jak masz przed sobą danie na talerzu, to najpierw zjadasz z tego dania to, co jest najlepsze, czy to, co najlepsze, zostawiasz sobie na koniec?
O cholera, to zależy, co to jest. Zazwyczaj
Dobra, to załóżmy, że to jest zestaw schabowy, ziemniaki, surówka. I w jakiej konfiguracji to idzie?
Jestem wegetarianką.
To schabowy z tofu w takim razie jest.
No, nietypowe połączenie, no to powiedzmy, że, że tofu najpierw.
Najpierw tofu, a na koniec?
O nie wiem, surówka jakaś.
Najlepsze miejsce na wakacje to?
Chorwacja.
A jakieś konkretne miejsce w Chorwacji?
Wyspa Cres.
Nie znam. A gdzie, gdzie to się znajduje na mapie, jakbyś miał powiedzieć? Na górze, na dole?
Wyspa chyba w Chorwacji.
Tak?
No.
Kiedy byłeś tam ostatnio?
A w te wakacje.
O, czyli nie, niedawno. Bardzo fajnie.
Swój dom.
Na chillerce.
Nie, tak.
Okej. Okay. Nie, nie wyjazdy, nie imprezy.
Nie, nie, nie. Ewentualnie imprezy, ale jak imprezy, to domówki w swoim domu.
Nad, jakiś domek nad jeziorkiem mały, definitywnie.
We dwójeczkę, romantycznie, po cichutku. Tak?
No.
Bardzo fajnie. A według ciebie najlepsze miejsce na wakacje?
Na plaży, na molo.
Ale e, plaża z ludźmi, tam że parawany, czy bezlud, bezludnie?
Totalnie bezludnie.
Czyli samotność. Tak. Chillerka, bardzo fajnie.
Na pewno nie Grójec. <laughs> Nie mam pojęcia.
Ja siedzę w domu zawsze.
Okej, czyli w domu.
Tak.
Czechy.
Y, dobra, muszę, muszę zapytać, bo po prostu ciekawość mnie tutaj e, zeżre. Czemu akurat Czechy?
Bo mam tam chłopaka, ale
A, i on mówi po czesku, a ty po polsku?
po angielsku. Bo się okazało, że jest Irlandczykiem.
A, a, nie, bo myślałem, że on po czesku i ty się śmiejesz, ty mu coś odpowiesz, to on się śmieje i taki fajny język czeski. Gdybyś mogła wskazać, e, o, oczywiście według twojego uznania, największy e, wynalazek ludzkości, to co, co by było twoim wyborem?
Telefon? Internet?
Jeden, jeden, dawaj, co jest wa- ważniejsze, telefon czy internet?
No jakby nie było internetu, to zapewne telefony by się skończyły na erze z przyciskami, więc pewno internet.
Mm, samochód chyba.
Okej, a poruszasz się samochodem sam na co dzień?
Nie jeszcze.
A wymarzony samochód?
Yy, Hellcat.
Jakiś konkretny Hellcat?
Yy, Redeye chyba.
Okej.
Samoloty.
Samoloty?
Mhm.
Yy, a chciałabyś latać jako pilot samolotu, czy raczej jako pasażer?
Raczej jako pasażer.
Nie wiem.
Nic nie wynaleźliśmy jeszcze takiego godnego pochwały.
Nie, ja coś muszę wynaleźć.
Okej.
Wtedy, wtedy to. Albo muzyka.
Muzyka jest dobrym wynalazkiem.
Tak.
Kurczę. Internet.
Okej. I c- y, co najbardziej y, lubisz w internecie? Może jakie strony najczęściej odwiedzasz?
<laughs> No, kurczę. E, nie no, tak ogólnie, no, internet to jest bardzo obszerna rzecz, więc można tam robić wszystko.
Nie no właśnie, czy- czekałem aż powiesz, wiesz, jakieś tam y, Wikipedię, jakieś takie sprawy, no to tak, wiedza, wiedza.
To... <laughs> Nie no, głównie to...
<laughs> Wiedza, wiedza.
Tak, tak, tak.
Oddałabym wszystko za?
Mm, za lojalność ludzi wokół mnie.
Klaudia.
O, romantyk. Dobra, a Klaudia oddałaby wszystko za?
Szczęście moich bliskich i zdrowie.
Bardzo ładne.
Nie dałabym nic.
Nic za nic.
Nie.
Wszystko jest okej.
Tak.
Paczkę krówek.
Mm, za sprawne kolano, jak dziwnie by to nie brzmiało.
Nie no, każdy ma swoje marzenia, no ale rozumiem, że jako tancerka to tam twoje kolana są mocno na, na, narażone na różne jakieś tam problemy.
No właśnie mam niestety lekkie problemy i jakby to też właśnie był problem, przez to właśnie zmieniałam styl tańca i właśnie no mam nadzieję, że będzie w porządku.
Ale da się to naprawić?
No chyba się da, ale właśnie jeszcze nie wiem, czy operacja, czy nie, zobaczymy.
Okej. Życzę ci tego, żeby się naprawiło samo i żeby było to bez operacji.
Za mojego chłopaka.
O, bardzo to słodkie. Dziękuję ci pięknie i życzę miłego dnia i wszystkiego dobrego tobie i narzeczonemu. Najbardziej znienawidzony przedmiot szkolny to?
Chemia.
Czym cię zraziła chemia do siebie?
Ogólnie moja nauczycielka jest wspaniała. I ją kocham, ale ogólnie, no, chemia to jest jakaś...
Nie twoja bajka.
No, nie rozumiem jej.
E, no, ma, mało kto ją rozumie chyba.
Totalnie. No.
Znienawidzony, myślę, że fizyka.
Co się stało tam na tej fizyce, że tak nie, nie pałasz do niej miłością?
To jest jedyny przedmiot, który mi w szkole nie wychodzi i z którego zawsze mam najgorsze oceny, <laughs> więc myślę, że to po prostu moja zła relacja z tym przedmiotem.
Ale z przedmiotem właśnie czy z nauczycielem?
Z przedmiotem. Przedmiot po prostu jest dziwny. Ja nigdy tego nie jestem w stanie zrozumieć, a jak już rozumiem i mam wrażenie, że wszystko umiem, to okazuje się, że nie umiem nic.
Polski.
Co się stało na tym polskim, że tak znienawidziłeś? Nauczyciel czy sam, sam przedmiot?
E, nauczyciel też, nie chcę nikogo obrażać, ale y, nauczyciel też. I nie wiem, ja zawsze od, od dziecka miałem problem z, pol- z polskim, te wypracowania wszystkie i tak dalej.
Podstawy przedsiębiorczości.
Totalnie się nie przydaje. Niby jest pod, przy, przy, potrzebny, a oni tam uczą tak chyba nie za bardzo co, czegoś konkretnego, nie?
Tak, zgadzam się zdecydowanie.
Gdybyś mógł zabrać jakąś, nie wiem, czy piosenkarkę, aktorkę, jakąś celebrytkę na randkę, to kogo byś wybrał i gdzie byście poszli?
Dodę.
I gdzie byś zabrał Dorotkę?
Um, no, najchętniej do, do, do restauracji typu fast food.
Czyli na takie szybciutkie jedzonko i do rzeczy.
Tak jest.
Nie wiem, może na Nami-chan, bo jest w sumie mega ładna. I gdzie byśmy poszły? Może do teatru. Tak niestandardowo.
O. Na jakąś konkretną sztukę?
Stowarzyszenie Umarłych Poetów.
O, to jest jeden z moich ulubionych filmów. Sztuki nie widziałem, ale film jest świetny. Polecamy wszystkim.
DiCaprio.
O, i dokąd idziecie z Leo?
Eee, nie wiem, jakąś romantyczną, nadwłosk- jakąś włoską nadmorską promenadą.
Cemetery. <laughs>
No i dokąd idziecie?
Yy, na cmentarz.
O, mroczne klimaty.
Tak.
No dobra.
<laughs> E, Maciej Musiał. Um, nie wiem, <laughs> poszlibyśmy pewnie na spacer po Warszawie, po prostu, nie wiem, po Starówce czy coś.
Czy ro- romantycznie?
Pewnie tak.
Gdybyś miała możliwość wejścia do kogoś do głowy, może być żyjący, może być nieżyjący, to kogo wybierasz i czego byś się chciała tam najbardziej dowiedzieć?
Kurczę, myślę, że może wyszłabym po prostu do Alberta Einsteina i spytała go, jak on wymyślił te różne swoje wynalazki, to może mogłoby być ciekawe.
A jaki jest najlepszy wynalazek Alberta Einsteina?
Żaróweczka.
Żaróweczka?
Do mojej mamy.
Czego byś się chciała dowiedzieć?
Tego, co faktycznie na mój temat uważa.
A myślisz, że uważa co innego niż mówi?
Sądzę, że w niektórych momentach tak.
Stephen Hawking.
Okej, i jakaś konkretna wiedza, yy, która by cię interesowała?
Eee, fizyka.
Okej, i...
Bo nic nie umiem z fizyki, dlatego nic totalnie.
Nic a nic.
Dlatego fajnie by było się czegokolwiek dowiedzieć.
Vincent van Gogh chyba.
Okej, i czego byś się chciała od niego dowiedzieć?
Czy serio, dlaczego tak na dobrą sprawę odciął to ucho?
A które uci- uciął, pamiętasz, prawe czy lewe?
Um, lewe chyba.
My oddajemy głos ludziom, bo oni wiedzą najwięcej. Sami sprawdźcie Ulica Mówi tylko w Mixtape T V.